I got blessings falling on me. I got weapons, need no army.
Hejka, cześć, dzień dobry. Przychodzę dzisiaj do Was z haulem lumpeksowym. Cześć moje wszystkie lumpeksiary i lumpeksiarze, <laughs> tak mogę to powiedzieć. Słuchajcie, um, dawno, dawno nie byłam w lumpeksie, przyznaję. Zresztą wtedy, kiedy ostatni raz byłam, to albo pokazywałam to na Instagramie, albo gdzieś tam nagrywałam dla Was tutaj film. E, I stwierdziłam, że bardzo się stęskniłam i też za mową Waszą piszecie do mnie, że koniecznie muszę jak najczęściej kręcić serię Chodźcie ze mną do lumpeksu, którą tak uwielbiacie, ale też e, po prostu jakieś tam haule lumpeksowe. Nawet jeżeli nie, chodźcie ze mną do lumpeksu, choć myślę, że z wiosną <laughs> przychodzi mi znowu wena. E, no zawsze jednak, jak jest to ładniej na zewnątrz, to milej się chodzi po tego typu sklepach, nie jest szaro, buro i nie leci się z tymi torbami do domu. Więc e, stwierdziłam, że w sumie to było bardzo spontaniczne, bo byliśmy obok vintage shopu i ja do tego vintage shopu zaszłam. A dwa dni wcześniej kupiłam sobie koszulę z Lepiej Lepiej i to był chyba taki mm, dobry początek właśnie koszul. I właśnie e, chcę wziąć trochę tę koszulę pod lupę, chociaż mimo wszystko my nie mamy do końca wpływu na to, co wisi w tym second handzie i co nam się dzisiaj trafi. No to los tak chciał, że kupiłam trzy piękne białe koszule. Miałam jedną, słuchajcie, z Murmoi. Ostatecznie, bo jedną już z, z Marks and Spencer notabene z Ciuchlandu wyrzuciłam. Więc yy, ja już nie przedłużam. Róbcie sobie kawki, róbcie sobie herbatki. Zapraszam Was do przeglądu tego, co kupiłam i pokażę Wam to w stylówkach. Specjalnie ubrałam sobie zwykłe, klasyczne dżinsy. Wezmę sobie do tego klasyczną czarną torebkę, wjedzie jakiś płaszczyk i zrobimy fajną stylizację. Mam nadzieję, że proste, ale właśnie z wykorzystaniem tych lumpeksowych zdobyczy. Także chodźcie. Bardzo dawno nie nosiłam falban, a falbany lubię. No i no cóż, vintage shop to vintage shop. I upolowałam taką koszulę. Jeżeli będziecie chciały wiedzieć, w jakim dokładnie vintage shopie w Katowicach byłam, to jest ten, który już Wam polecałam kiedyś i w którym też e, nagrywałam jakiś odcinek, ale oczywiście pokażę Wam wszystko, macie w linku pod tym filmem. Jeżeli macie ochotę odwiedzić ten sam sklep co ja, będzie mi bardzo miło. Marka, której nie znam, natomiast jeżeli chodzi o skład, to w składzie mamy sześćdziesiąt pięć procent poliester i trzydzieści pięć procent bamboo wool, więc powiedzmy tutaj rekompensuje to, no bo jednak to nie jest sam poliester, coś tam e, Coś tam jest tutaj konkretniejszego i bardzo mi się podoba to, że tutaj te rękawy są całkowicie przewiewne, bo czasami jest taka pogoda, że nie do końca jest na krótki rękaw, ale też później za chwilę robi się ciepło i fajnie by było ten krótki rękaw mieć. Także tutaj jest cały przewiewny i piękna jest konstrukcja tej koszuli. Ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych w tym vintage shopie i to jest chyba jedna z tańszych rzeczy w ogóle z tego vintage shopu, bo tam jest dosyć drogo. Koszulę sobie uprałam i już czeka, żeby ją przymierzyć. Nałożyłam sobie taki cienki t-shirt też, żeby Wam mierzyć, dlatego że tak jak koszulę mam uprane, tak dwa sweterki, jeden cieńszy, drugi grubszy, nie mam jeszcze upranych, więc no, żeby jednak nie było tego kontaktu ze skórą. E, a muszę się zastanowić, jak tą angorę prać, więc jakby na spokojnie. Dobra, to wskakuję w tą koszulę.
Rich watch, then I get a sick watch. Watch me hit the top, I might make a TikTok. Left hand, right hand. Catch the latest trend, I might double up my net worth. I've been going up now, I see the top going down. If you didn't know now, I know you know now. Best cause he could go on top, you not really top. You keep saying top, well I guess you let the top down. I've been going up now, I see the top going down. If you didn't know now, I know you know now. Best cause he could go on top, you not really top. You keep saying top, well I guess you let the top down.
Tą koszulę kupiłam w Lepiej Lepiej e, i to jest ten second hand, który tak naprawdę tworzymy my, czyli wstawiamy tam swoje ubrania, wynajmujemy regał i oddajemy do drugiego obiegu, żeby sobie leciało w świat. I ktoś zostawił właśnie tam taką e, używaną koszulę vintage. E, tą koszulę oczywiście muszę zapiąć, ale jakby bardzo mi się podobał tutaj ten e, kołnierzyk. Koszula jest naprawdę, naprawdę, jeszcze raz podkreślam, mocnym vintage. E, to się czuje i to się widzi, natomiast ja uwielbiam takie ubrania i to jest to, jest to co mi w duszy gra, dlatego że ja mogę sobie to nałożyć nawet pod katanę jeansową i zrobię sobie fajny look. E, oczywiście musimy lubić kołnierzyki, ale ja właśnie z tymi kołnierzykami mam tak, że e, naprawdę bardzo, e, bardzo często fajnie się w nich czuję, ale musimy się do nich przekonać. Więc tak jakby na spokojnie, jeżeli jeszcze nie polubiłyście się z kołnierzykami, to róbcie sobie przymiarki, ale róbcie sobie przymiarki e, jednak takich sztywniejszych tych kołnierzyków, czyli nie żeby one były a la t-shirt, a la bluzka, bo tak do końca możecie się wtedy do nich nie przekonać, ale jeżeli będą to właśnie kołnierzyki, które będą mocno trzymały formę, to myślę, że powinny Wam e, się spodobać, a zawsze jak na przykład nie chcemy go eksponować na zewnątrz, to po prostu narzucamy marynarkę i mamy białą koszulę pod spodem. Także ta jest boska i nie pamiętam, ile kosztowała. No i ta to już jest sto procent mm, bamboo wool. I właśnie ostatnio oglądałam e, porządki e, Kasi z, z L G S i tak Kasia powiedziała coś takiego, że Ona w większości rzeczy nie chodzi, bo ma nieuprasowane i stwierdziłam sobie, że u mnie też tak jest. Totalnie tak u mnie jest. Jeżeli mamy nieuprasowane rzeczy w szafie, to sięgamy po te, po które szybciej nam sięgnąć. Więc jakby to jest zrozumiałe i totalnie obiecałam sobie, że te piękne koszule, które ubiorę, chociaż te są z suszarki już uprasowane, ale ja ją uprasuję i niech ona na mnie czeka, bo ja nigdy jej nie nałożę. Jeżeli ona będzie wisiała pomięta w mojej szafie, to zawsze będę sięgała po coś, co jednak nie wymaga tego prasowania. Dajcie mi znać, czy Wy tak macie, ale ja stwierdziłam, że faktycznie głównie przez to ja ym, rezygnuję z chodzenia no, w takich mocnych kilkunastu rzeczach z mojej szafy. Także yy, poprasowałam, poprasowałam, w ogóle mam super steamer. Kosztował dwieście pięćdziesiąt złotych, pokażę Wam yy, we vlogu.
On designer that ain't fly. In L A, I scoop the cat or something fast for when I slide. Burning rubber, they gon' tax me for the tires. It's alright. On my lonely, I just start up that new iron and I ride. Uh, yeah, this is not a trend. Tattoos on my skin. I'm my daddy's twin. I'm a businessman, just like Jigga said. Pennies to an M.
I've been going up now, see the top going down. If you didn't know, now I know you know now.
Best cause he could go on top. You not really top. You keep saying top. Well, I guess they let the top down.
I've been going up now, see the top going down. If you didn't know, now I know you know now.
Tu mam boską koszulę, ale wiem, że nie każdemu ona może przypaść do gustu. E, bardzo dużo falban i bardzo dużo dzieje się na górze, natomiast można to też fajnie ograć i fajnie przepleść. Wiecie, wystarczy jakaś jeansowa kamizelka albo w ogóle... Yy... A, zresztą zaraz wskoczę Wam i pokażę. Styl jest konkretny i wiem, że jeżeli nie do końca czujecie falbany, jakby okej. Okay. Natomiast ona mi się bardzo spodobała. Jednak mimo wszystko nie mogę odczytać składu, bo metki są sprane i właśnie gdzieś tam z drugiej strony była. No i nad czym trochę ubolewam, ale wydaje mi się, że to na pewno nie jest jakaś tam sto procent bawełna, no bo to się czuje, ale jest słodka ta koszula. Naprawdę jest słodka i ja ją widzę, ja ją widzę w tej yy, stylizacji. W ogóle w tych ciuchlandach to jest tyle takich fajnych rzeczy, fajnych koszul, unikatowych koszul. Ja naprawdę nie wiem, czy bym teraz gdzieś znalazła chociażby no taką koszulę tak z marszu, która jest taka piękna, tak pięknie wykończona. Yy, taką koszulę, która jest takim ślicznym vintage i jest taka idealna.
Także po prostu to jest to. No i dzięki temu mam cztery koszule teraz w swojej szafie białe, a miałam jedną. No i sweter. Mierzyłam ten sweter i obok mnie była grupa Kazachów i oni mierzyli, mierzyli różne rzeczy, ale takie właśnie takie vintage, że tam w ogóle jakieś ortaliony latały po, yy, po tych przymierzalniach. No i ja wychodzę w tym swetrze, a właśnie jeden yy, z tych Kazachów mówi do mnie: boski sweter, on w ogóle wygląda jak y, nasz strój narodowy. Y, I że Ci jest w nim pięknie i że koniecznie go weź. I powiem Wam, że ten sweter kosztował aż sto dziewięć złotych i ja muszę się zastanowić, jak go prać, dlatego że tu jest Angora y, i tutaj macie również ten Vintage Shop. Napiszcie mi na dole, czy znacie tą markę. Ja jej nie znałam wcześniej, Malina Wang. Natomiast tak zobaczyłam te poduchy, jak zobaczyłam w ogóle krój tego swetra, jak zobaczyłam wzór tego swetra, to hmm, ja naprawdę dawno nie wydałam sto złotych na nic w Ciuchlandzie, co nie byłoby skórą. Raczej jeżeli kupuję coś za sto złotych właśnie w second handzie, no ale to vintage shop, to tam też jest drożej. Jeżeli ja kupuję coś już za sto złotych, no to właśnie gdzieś tam raczej skórę, a nie sweter. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek kupiłam sweter za sto złotych w ciuchu. Nie wiem. Pamiętacie? Chyba nie. Więc to jest mój pierwszy taki droższy sweter, ale jest... No nie wiem, no jest taki, że się w nim zakochałam i za tak fajny sweter, za tak fajny skład. I jest angora, wiskoza. Co to jest ramię? Ramię łamane na ra, ramę E E. Ramia tkanina. Jest to tkanina naturalna, o której mało kto z nas słyszał, która zdaniem historyków jest starsza niż bawełna. Jej stosunkowo niska popularność wynika z regionalnego skupienia w Azji oraz stosunkowo trudnego procesu wytwórczego. Czy ramia ma mimo to szansę zaistnieć na współczesnym rynku włókienniczym jako konkurencyjny produkt, w czym tkwią jej największe zalety? I poniekąd przypomina ona europejskie pokrzywy, tyle że pozbawiona kolców i nie pali. Chiny, Malezja, Japonia, Australia. Aj, mój kochany, z daleka przyleciałeś do mnie, poczekajcie. Nie, mam ochotę poczytać o tym swetrze i ogólnie o tej projektantce. No, jak się domyślam, jest właśnie stamtąd. W przeciwieństwie do lnu, który jest ro- rośliną jednoroczną, trzmiel biały należy do kategorii bylin żyjących nawet sześć do dwudziestu lat i dorasta nawet w wysokości dwa i pół metra. Podstawową różnicą między włóknami lnu a rami jest poziom złożonego procesu produkcji, który czyni tą drugą znacznie droższą.
<gasps> Ramię jest zdecydowanie droższe niż len, słuchajcie. Wskoczę w ten sweter, pokażę Wam jeszcze z bliska jego teksturę, no bo wiecie, jak to Angora ma to do siebie, że ona jest taka dosyć yy, puszysta, ale nie widzę, żeby cokolwiek z tego swetra leciało, też dlatego go kupiłam, już sprawdzałam to, bo jak ja mam takie swetry, gdzie później koty mi latają po całym samochodzie, no to już się na takie rzeczy nie decyduję. Ale bardzo mi się podoba w ogóle wykończenie tego swetra, widać, że jest turbo porządny i, yy, i bardzo miły. Nie, nie gryzie, ale mimo wszystko ma w środku podszewkę, więc yy, porządna rzecz, no bo możemy też nosić to jako kurtkę. Dobra, no to zobaczmy, jak to się prezentuje.
Out the mud, just an upstate boy. Now I'm living life for real now. I don't need nothing, just an engine with some muscles. Ain't fit for days. I just blame it on the hustle. Got these tattoos on my skin. I promise I'm no trouble. I'm from cash inside the duffel, not six inside the Russell. I get fly, you be crutching on designer, that ain't fly. In L A, I scoop the cat or something fast for when I slide. Burning rubber, they gon' tax me for the tires, it's alright. On my lonely, I just start up that new iron and I ride. Uh, yeah, this is not a trend. Tattoos on my skin, I'm my daddy's twin. I'm a businessman, just like Jigga said. Pennies to an M.
I've been going up now, see the top going down. If you didn't know, now I know you know now.
Best cause he could go on top, you not really top. You keep saying top, well I guess they let the top down.
I've been going up now, see the top going down. If you didn't know, now I know you know now.
Best cause he could go on top, you not really top. You
Jak coś, ten model to jest, słuchajcie, Miss Dior Butterfly, gdyby kogoś to interesowało. I to już jest ostatnia rzecz z tego mojego vintage haulu. Um, natomiast bardzo, bardzo mi się skojarzyła z bluzką w ogóle, w których chodził mój tata, jak był młody, moja mama. Moja mama też właśnie ma gdzieś kilka takich. To, to już jest taki vintage. Natomiast Gucci, jak właśnie y, oglądałam film do, do mody Gucci, też dużo tam takich um, ubrań pojawiało się. No wiecie, to, to są lata osiemdziesiąte. To nie są nawet lata dziewięćdziesiąte, to są lata osiemdziesiąte i to jest taki w ogóle nie old school, tylko vintage, że zabiło mi serce. Zresztą Hermès coś takiego mm, ostatnio pokazywał, te kołnierzyki u nich były fajne, u mnie to jest zaś sweter. E, czterdzieści siedem złotych, czyli bardzo dużo mimo wszystko. E, I potencjału w tym podglądzie zero, ale dajcie szansę.
Chcę Wam przybli- przybliżyć tą tkaninę, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi i każdy, jestem pewna, każdy miał do czynienia z tego typu materiałem. Myślę, że to jest w ogóle coś sztucznego. O, niestety. Niestety Wam nie powiem, bo tu ma tylko coś takiego, więc... Mhm. Eee, szkoda, ale to nic, dlatego że spójrzcie. To może być jakaś bawełenka pomieszana z, a, z poliestrem. Yy, no ale jakby ja kupiłam to dlatego, że ja widzę tą stylizację z tym i ja Wam pokażę, co ja chcę z tym zrobić za chwilę. Yy, trochę przeniesiemy się w czasie, ale ja będę w tym chodziła na pewno w tym sezonie, od razu Wam mówię i na pewno zobaczycie jakąś stylówkę na Instagramie właśnie z wykorzystaniem tego yy, vintage swetra. Mój mąż jak go zobaczył, tak mówi, ja mówię, daj mi szansę, daj mi szansę, wystylizuję to. Naprawdę dawno nic nie kupowałam i w ogóle nie miałam parcia na kupowanie. Ja wchodząc do tego vintage shopu, po prostu weszłam tam, bo byliśmy akurat obok i poczułam to. Jeszcze pani mi powiedziała, że są po dostawie i było tyle fajnych perełek, ale takich innych, takich po prostu, które przeleżały tyle lat w szafie, może ktoś ich w ogóle nie nosił. Wiecie, ile mają tam turbo fajnych kamizelek, wielkich kurtek, Wranglera, e, Lewisa. Ile tam jest spodni Lewisa, w ogóle faceci jaką mają mega fajną sekcję. Mój mąż raczej tak nie chodzi po e, lumpeksach ze mną, on jakby gdzieś stoi, on sobie coś tam rozmawia przez telefon, e, nie jest zainteresowany i to był chyba pierwszy sklep, w którym gdzieś widziałam jego zainteresowanie. Faktycznie był zaskoczony tym, że ta moda vintage jest tam taka ładna, więc yy, przejdźcie się, zobaczcie sobie, może akurat Wam coś przypadnie do gustu. T-shirt i spodnie, gdyby kogoś interesowały, to też Wam zostawię link, yy, ale zostaję w moim t-shirciku, bo jeszcze tego nie uprałam. A jak nie piorę, to nie dotykam nigdy skóry, więc koszulę uprane, no ale to nie. Ale pokażę Wam, pokażę Wam, o jaką stylówkę mi chodzi. Mogę zostać nawet w tych jeansach. Jaram się ogólnie starociami takimi, pewnie moja mama za głowę się łapie, jak ogląda ten film. I myślę sobie, Boże, przecież kiedyś miałam taką bluzkę, albo ojciec miał. Czujecie to? <laughs> Czy czujecie ten vibe? Mogłabym grać w domu Gucci. Nie wiem kogo. Ale o Jezu! Ogólnie pomarańcza to nie jest mój kolor. Jakby nie, ale opalę się trochę. Samopalaczem. Dajcie znać, jak Wam się podoba taki look.
Dżiny też mam takie mocno vintage'owe. E, tu może pójść pasek. Tak, może tu pójść pasek. E, taki brązowy, typowy. Wiecie, też zupełnie inaczej będzie wyglądało, jak nie będę miała t-shirtu pod spodem, bo jednak e, tak niekomfortowo się czuję, że mam bluzkę na bluzkę. Chociaż kiedyś tak się nosiło. Oczywiście jeszcze zapomniałam, bo Lepiej Lepiej też polecam. E, wszystkie adresy i Vintage Shopu, i Lepiej Lepiej zostawiam Wam na dole pod tym filmem. I tak w ramach jeszcze przypomnienia w sumie powiem, że od którego do którego możecie zostawiać swoje suknie ślubne w Lepiej Lepiej. Już Wam to mówię. Zrobili fantastyczną akcję, bo wiecie, jak to jest z suknią ślubną. My za suknie ślubne płacimy tyle pieniędzy i później okazuje się, że ona jest na raz, ewentualnie do sesji zdjęciowej. E, często mm, nie możemy się z suknią ślubną rozstać tak jak ja. E, proszę, macie od, od siedemnastego kwietnia do dwudziestego szóstego czerwca na Wojciecha Korfantego cztery w Katowicach macie Bridal Pop-Up i sprzedaj u nas swoją suknię ślubną, buty, welon i inne dodatki. Czyli idziecie sobie, sześćdziesiąt złotych kosztuje taka usługa wstawienia sukni i robią taki pop-up, gdzie będzie bardzo dużo sukni ślubnych i tam będziecie mogły zamiast iść do jakiegoś ekskluzywnego salonu czy jechać do Madonny, to y, możecie sobie pójść po prostu do Lepiej Lepiej i zerknąć. Y, oczywiście tam ktoś będzie asystował przy mierzeniu tych sukni, nie to, że to będzie na zasadzie, że ktoś sobie gdzieś tam weźmie suknię i ją rozedrze, czy cokolwiek innego, bo wiadomo, też przymiarki sukni ślubnej trochę inaczej wyglądają. A wiecie, jak mi się raduje serducho, że my idziemy już w takim kierunku, że mm, otwiera się, można powiedzieć, jakaś nowa cząstka, bo dla mnie to jest w ogóle zupełnie coś innego, jeżeli chodzi o, o wymiar vintage. Idziemy do sklepu z używanymi sukniami ślubnymi, które przynoszą dziewczyny, aby nie marnowały się i nie wisiały im w szafie. Przecież ta inicjatywa jest boska. Nawet żebyśmy miały, nie wiem, sprzedać tą suknię swoją nie za bezcen na O L X, tylko możesz przyjść, dotknąć, zobaczyć, popatrzeć, jak to wygląda, zmierzyć, czy ona będzie na Ciebie dobra, ewentualnie nanieść jakieś poprawki, bo przecież to jest normalne, że możemy, nie wiem, zmniejszyć, zwęzić, gdzieś poszerzyć. Jeżeli mamy dobrą krawcową, to wszystko jest możliwe. I to jest boskie, dlatego że to się wszystko nie marnuje. Jezu, dziewczyny, ręka w górę, kogo suknia ślubna wisi w domu? <laughs> Dajcie znać, czy w ogóle chciałybyście sprzedać swoją suknię ślubną, a może jesteście właśnie jedną z tych kobiet, które chcą zostać do swoich ostatnich dni z tą suknią, żeby przewisiała im w szafie.
Na przykład moja mama, pamiętam, miała swoją suknię ślubną i ja później jak mała dziewczynka latałam w niej po domu, jak się przebierałam, w ogóle bawiłam. Także dajcie mi koniecznie znać, czy jesteście team zostawiam suknię do końca świata, jeden dzień dłużej, czy ym, jednak wolałybyście sprzedać, czy jeszcze się wahacie, y, albo ewentualnie, czy chętnie byście skorzystały z czegoś takiego. Y, I nie wiem, jak to z tą suknią bywa, ale może zapytajcie się lepiej, lepiej, czy dałoby radę ją do nich wysłać, żeby ją wstawili ewentualnie, jakbyście nie chciały jechać do Katowic, bo ten sklep właśnie jest w Katowicach. Nie no, czad. Ja namawiam moją koleżankę, żeby przyjechała i zostawiła swoją suknię ślubną. Mało tego, chcę po prostu z bólem serca, ale zrobię to. E, przywiozę z Lublina swoją suknię i nagram Wam film, jak ją tam wstawiam. Także może akurat jakaś e, dziewczyna będzie z niej zadowolona. Ile ja serca włożyłam w tą suknię. Jak Wy byście usłyszały historię w ogóle powstawania tej sukni, która była szyta w Rumunii. O Boże, ale wspomnienia mnie wróciły. Dobra, zmykam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że moje zakupy Wam się podobały. Dajcie koniecznie znać, co najbardziej i jaki team suknia jesteście. Zostawiamy, sprzedajemy, a może właśnie zainteresowała Was ta inicjatywa z Lepiej Lepiej, żeby wstawić tam swoją suknię i ją sprzedać. Pamiętajcie, że to Wy ustalacie ceny, to e, wiadomo, to nie może być cena sklepowa, no bo wtedy to nie będzie się opłacało, ale no jakby za tyle, ile chciałybyście sprzedać, to sobie ją tam sprzedajcie. Także jeszcze raz dziękuję, że byliście, byłyście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!
All this paper I chase, no sleep, call me jet lag, baby. Yeah. Counting all this paper I chase, no sleep, call me jet lag, baby. Yeah.